Odcinek pierwszy. Tajemniczy kryminalista. Okej, no to ja sobie... Nie wiem, gdzie jest jeden ten ktoś, ten kryminalista podejrzany. Okej. Dobra. Przyjdę sobie tutaj. O hej, kryminalisto! Chodźmy. Tutaj się pali jakby co. Em, pali się tutaj, dlatego... Popatrz, nie wchodź w to! O nie! W grze jest kryminali... Znaczy... Em, w grze jest antyterrorysta. To znaczy... O! Małe problemy techniczne, widzowie. Już zaczynamy odcinek znowu. Dużo.
No parzę sobie już, kurde, od pół roku, od od roku. Nie, to już nie pomaga, to nie przestanie.
Już.
Dobra.
Prze. Prze, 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 prze. O, o, o. Mm, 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 mm. Oskar, czemu to jest nak... Czemu tak nakoczyłeś?
Przecież nagrywamy już. Już nagrywam to gdzieś z ponad dwie godziny teraz już nagrywamy, czaisz?
Ej! Jakiś... Jakiś policjant chce mnie... Chce ze mną coś zrobić.
Ja się nie widzę. O kurde. O kurde.
Hej!
Hej, popatrz tylko na to.
Wiesz co? Słyszałam, że, że jest ucieczka jakaś i że dużo ludzi uciekło już.
Wiesz, jaka to ucieczka?
Jaka?
Kanałami.
Nie lubię za dużo kanałów. Słyszałam, że tam e, niektórzy uciekli, ale już ich... O kurde! O kurde! Widzowie, musicie powiedzieć, że to jest dobry odcinek, ale tak wracając do odcinka... O kurde. Ała.
Ej! A niech to! Nie udało mi się.
Poczekaj. Próbuję przekupić go.
Okej. Wyślę mu list. Masz nieprzeczytaną wiadomość.
No, sprawdźmy. To jest filmik.
Spot... Spotkajmy się przy moim więzieniu. Przy schodach się spotkajmy. Która minuta już? Oskar, która minuta?
Czwarta.
Kiedy on będzie? Kiedy on przyjdzie wreszcie, no?
Ma.
Przyjacielu, gdzie przyjdziesz?
Masz przeczytaną wiadomość.
Halo?
Słuchaj. Tak. Dzięki.
Okej, pisał, że musimy się spotkać.
Jej. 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 Steamowałem się. Mm. Nie za bardzo się steamowałem. Jakby co, kolego. Ła, to jestem ja!
On nie chce aresztować mnie.
C. Oś.
Ciekawe, gdzie się mamy spotkać?
Masz jeszcze jedną wiadomość.
No, przeczytałem.
Spotkajmy się w mojej celi.
Okej, idę do...
Dobra. Ha, kiedy przyjdzie? Bo już zrobiłem. To co miałem zrobić?
Ciekawe, czy ma jakiś plan.
Masz jeszcze jedną wiadomość.
No.
Moja cela dla jest blisko wejścia.
O.
Hej!
Hej, masz jakiś plan? Powiedz.
Mama. Pokażę ci. Ale musimy mu...
Czemu policjant jest za kratami?
Um.
Czekaj, mam kartę. Okej, okej, okej. O nie!
<laughs> Śmiesznie troszkę.
Pomóż mi. Oskar, która minuta?
Ten tekst.
Siódma już. Okej, to będzie ta, jak uciekamy, okej?
Uciekam, uciekam od niego.
Zaczekaj na mnie. Napiszę, masz jedną nieprzeczytaną wiadomość.
Tak?
Zaczekaj na mnie, uciekamy kanałami, okej?
O, masz przeczytaną wiadomość.
Jest.
Okej.
Jestem już blisko.
Okay.
Chodźmy, uciekamy.
Hello, na imię mi Fazal Denrele. Pochodzę z dalekiego kraju, dziś będę was obsługiwać. Oto woda z kranu dla waszego stolika. O nie, Fazal Denrele, przepraszam.
Kryminaliści! Chodźmy.
Jakie masz imię? W moim języku Josh znaczy papier z łazienki.
Pomocy!
Tak się u nas pozdrawiamy. Co chcesz zamawiać?
Szejka! Zaraz przyniosę. Dzięki.
Co?
Mięso szejku, czyli szejk z mięsa. Dobry? Tak, tak, super.
Ej, pomocy! Pomóż! Ja zginąłem akurat.
Wielką obrazę w moim kraju. O, przepraszam, a z jakiego jesteś kraju?
Czemu ty nie?
Mogę prosić o
A nie, bo się zlagowałaś.
Bardzo proszę. A, tak. Zaraz się okaże, kim naprawdę jesteś.
Ten teges.
A nie kto.
Dobra, i my już nagrywamy. Przepraszam widzowie, przepraszamy widzowie, małe problemy techniczne.
No.
Nie ten teges.
Ach.
<laughs> De.
Ale nie aż tak dziwny jak ten
Dobra, już.
To mój drugi brat. Dobra, jacyś inni dziwni członkowie
Okej, a ty już się włącz, prawda?
No włączy się już.
No, ej, zabawmy się w wybierz i męcz. Co to? Dobry sposób, żeby sprawdzić, jaki jest na serio. Dzień dobry, nazywam się Łebek Makciuk.
Masz przeczytaną wiadomość.
Okej, zaczekajmy.
Spot- spotkajmy się w kanałach.
Okej.
Słońca. Widzisz, wybierasz kogoś, a potem się z nim
Hej!
Hej!
Uciekamy?
Tak, poczekaj, ja chcę.
Sobie jakąś minę.
Pyk. Ja, ja mam tylko taką siłę. Uciekamy, uciekamy teraz.
Twoja kolej, weź tego.
Jaką stroną idziemy?
Za mną. Idziemy tam, gdzie on, to ty prowadzisz.
Poczekaj, ja umiem po tak, tak po tajemku. Umiem.
Okej, możesz iść. Dobry jesteś, możesz iść.
U, pizza. Pizza, pizza, pizza.
Nie!
Co?
Uciekamy. Pamiętasz?
No nie, no znowu się laguje coś.
Dobra, my już kończymy.
No.
Stawcie lajka, subskrybujcie kanał Oskara.
No.
No i widzimy się w drugim odcinku.
I też, i też Olafa.
A w drugim... Nie, nie mam już kanału.
A.
A w drugim odcinku już na, na bank uciekniemy. Dobra, a my kończymy.
Elo.